Rozpoczął się remont oddziału psychiatrycznego działdowskiego szpitala. Dzięki niemu poprawi się komfort pobytu chorych, jak i warunki pracy personelu. I co ważne, opłacalność całego oddziału. O szczegółach mówi starosta Paweł Cieśliński.
Są to środki powiatu działdowskiego i w ramach tych środków będą wyremontowane łazienki dla oddziałów, jak i również izolatka i parę jeszcze innych pomieszczeń będzie przygotowanych. W międzyczasie pojawił się projekt z RPO na przebudowę oddziałów psychiatrycznych, więc będziemy chcieli ubiegać się również o te pieniądze. Tu będzie wchodził zakres dużo szerszy, szerszy zakres, a mianowicie i rozbudowa tego oddziału psychiatrycznego, jak i również przygotowanie zupełnie innego sposobu pracy, działania oddziału, jednocześnie poprawiającego nie tylko warunki pobytu chorych, jak i warunków pracy dla personelu, ale również i podnoszący opłacalność tego oddziału, czyli lepsze wyceny i wyższe standardy utrzymania pacjentów. Jest to kwota 2 800 000 złotych.
Dofinansowanie będzie wymagało 15%, czyli 400 tysięcy złotych wkładu własnego, o którego zabezpieczeniu powiatowi radni będą dyskutować na najbliższej sesji Rady Powiatu.